Ludzie mają być skłóceni. Jak ludzie będą skłóceni i będą właśnie tacy jak wy w komentarzach w niektórych przypadkach, że ty deklu, ty debilu, ty kretynie, ileś ty na to wydał i tak dalej. Ale ty liczyć nie umiesz, bo ty nie potrafisz kalkulatora obsługiwać. Ty tylko umiesz liczyć, że nawet nie potrafisz policzyć, ile tak naprawdę ty wydałeś już przez te lata, kiedy ja tą instalację zbudowałem. Ile ty już wydałeś na prąd, a ja tego nie zrobiłem. Na tym właśnie polega to, czy jesteś w miarę rozsądnie myślący, czy jesteś po prostu zwykłym trolem piszącym w internecie i mącącym innym w głowie. Ktoś pomyśli, że tak, to ty jesteś trolem, bo namawiasz na fotowoltaikę. Ja na nikogo na nic nie namawiam. Ja nawet nic nie sprzedaję. Bo jeszcze jakbyście z Piotrem pogadali jako niezależny, no to on jak mówi o magazynach, to on chociaż ma interes z tego, bo on sprzedaje te magazyny energii. Ja tego nie sprzedaję. Ja tylko widzę, jakie mam korzyści. I dzięki temu wiem, że jeżeli chcecie, to wchodźcie w takie rzeczy, bo to się wam po prostu opłaca. 89 100 zł. To jest mój zysk na energii elektrycznej. Co by nie patrzeć, ile bym nie zużył tej energii elektrycznej więcej nawet, to i tak, i tak 89 100 zł to jest mój zysk na energii elektrycznej. Odjąć te koszty, które wam wcześniej powiedziałem, czyli 75 tysięcy na tą chwilę, to ja już jestem do przodu.